A Dixo, Dixo właśnie, bo update jest, to nie? Tutaj w jailbreaku.
No jest, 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 jest.
No i właśnie chciałem, żebyś mi go pokazał, bo widziałem, że go ukrywałeś, a ja jeszcze go nawet nie widziałem.
Yy, tak, ogrywałem, a ty jeszcze go nie widziałeś.
I... No nie, w ogóle nie wiedziałem tego update'u i widzowie wiedziałem, że jest nowy Game Pass. Jest, V I P Trader, więc jak zostawicie tu dużo łapy w górę, tylko kupuję.
Jest, jest, jest.
Wydaję na to czterysta robuxów. Tylko musicie zostawić tu łapkę w górę. Myślisz, że zostawiam? No, dobra.
Zostawię chyba, no takimi hejterami nie będą, nie?
To idziemy sprawdzić, co w ogóle dodali, to pewnie trzeba stąd wyjść, standardowo.
Dobra.
I lecimy, zobacz, patrz. Ej, jestem szybszy od ciebie, widzisz? <laughs>
Nie no, nie jesteś chyba. Dobra i...
Wygrałem się, dobra.
Dobra, pierwszy wszedłem.
Nie no, dobra, teraz tak, gdzie trzeba... Ej, tu w ogóle te auto jest standardowo już czerwone, a nie niebieskie, co jest?
No, no, ale w ogóle ja mam wrażenie, jakby tak te auto tak po tych zmianach, no właśnie lepiej wygląda.
Tak ładnie wygląda.
I to nie tylko to auto, na przykład nie wiem, Bugatti, Veyron, Chiron.
No, teraz zobaczymy sobie, no. Ale od razu jak patrzyłem na to auto, to lepiej to auto wyglądało. Tak ogólnie.
No, znacznie.
Jakby jakieś shader, shaderki tu były dodane, coś, jak w Minecrafcie.
No, był, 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 był akurat.
Ojejku, co to jest za ten?
No to auto jest zarąbane akurat. Ale już się chyba wzięliśmy kiedyś, ja to chyba pokazywałem je.
Tak, tak. Chyba muszę zrobić sobie se- sezon, bo Divo jest kurde konkretny.
No to auto jest piękne.
dwadzieścia pięć dni chyba mi starczy, co? <laughs>
No, z tego co pamiętam, to, to się dało kie-, kiedyś przynajmniej w dziesięć dni zrobić, nie? Nawet.
Dobra, dawaj, teraz prowadź.
Dobra, to czekaj. A może jakieś auto weźmiemy? A dobra, w sumie możemy pojechać tym. Więc tak, według...
No tylko tak, teraz tak, gdzie pierwsze miejsce?
Y, no, możemy pokazać na początku nowe auto, jak chcesz.
Nowe auto? A co jest najciekawsze? Nowe auto?
Y, no, według mnie nowe auto.
To może nowe auto trochę później. To pokażę pewnie inne rzeczy.
Dobra, no to tak, według mnie również bardzo ciekawą rzeczą, y, są, uwaga, rzeczy za napady i jakby, to tak ciężko wytłumaczyć, no właśnie, dobra, czekaj, zrobimy...
Co? O jo, ty, to, ale patrz, to jednak wygląda inaczej. Patrz na to auto, widzisz?
Co? A, no, i to jest właśnie jedno z nowych malowań, z tego co wiem.
Jejku, takie jakby takie, wiesz.
No, no, no.
Dziwnie to wygląda.
E, więc ogólnie powiem tak, pierwszą zmianę może zrobimy tak, żebyś zobaczył jakby na własne oczy i spróbujemy zrobić napad.
Dobra, okej.
E, i zobaczy, dobra, to czekaj, to cho-, chodźmy zrobić napad.
Chyba elektrownia jest otwarta tylko.
Właśnie, tylko pytać, czy to się nie zbugowało, bo my dopiero weszliśmy, a to otwarte już jest, nie? A ja już nawet nie pamiętam, czy to tak się otwierało szybko, czy to się zbugowało po prostu.
A, ale... No właśnie nie, no to możemy zobaczyć.
Dobra, to czekaj, zobaczymy. I to jest tak szczerze chyba najbardziej taka angażująca, y, w grę ta zmiana i bardzo dużo graczy przez to jailbreak zyskał, przez tą zmianę właśnie.
No długo mi... Tak? No właśnie widziałem, że znowu ludzie wracają do jailbreaka, no.
Bo jest, y, jest roboty teraz dużo. No, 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 no. I teraz uwaga, dobra, chodźmy sobie zrobimy napad.
A, bo teraz jest w ogóle inaczej teraz ten napad zrobiony.
No, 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 jest w ogóle ten.
To ja nawet nie wiedziałem, że on jest tak przeniesiony.
Dobra, czekaj, to ja go otworzę, ale ja nie jestem jakimś koksem w to, ale dobra, dałem radę.
Dobra, wchodzimy.
Dobra, i zrobimy napad i powiem tak, że sam zauważysz, yy, co jest tą ciekawą zmianą, nie?
Dobra, sprawdzimy. To bo wchodziło się tu i się robiło to, dobra, tak.
Dobra, o Boże, teraz to. Yy, jak tutaj, to pewnie tak pójdzie. To pewnie tak, to pewnie tak.
Ojejku.
Yy, dobra, skończyłem.
O nie! Dostanę tym. A nie, nie, nie dostałem, dobra. Tylko weź tak, wiesz, uważaj, uważaj, żebyś nie dostał tym, co nie?
O, jest, mam.
Bo jak sfejlujesz napad, to...
Okej, i pokazuję strzałkę, gdzie jechać. E, to też jest fajne.
E, tak, ale no to, to taka jakaś większa zmiana nie jest. Dobra, już czekam na zewnątrz, to auto zaraz jakieś fajne.
Dobra, dobra, dobra.
Weźmiemy powiedzmy...
No, dawaj.
E, no nie wiem, co by tu można wziąć. Weźmiemy powiedzmy...
Już mam, dawaj.
A, dobra, no to, to da, dawaj za mną.
Tak, a, no dobra. Lecimy.
O kurde, bo ty...
Ale co, lecimy oddać, tak? Teraz, tam gdzie strzałka prowadzi.
E, tak, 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 do, do wulkanu, tylko pamiętaj o tym, że teraz wulkan jest tak... Ma wejście z innej strony.
Trochę dalej, wiem. A, no właśnie. No dobra, zaraz zobaczymy. Zobaczymy teraz, jak się oddaje w ogóle.
I no.
Dobra. Okej.
Dobra, i jak oddasz, to patrz na górę ekranu, powiem tak. Tam, gdzie masz se-, e, se-, sezon dziesięć i tak dalej, gdzie masz ten pasek, co nie, z levelem.
Patrz na górę ekranu. Dobra. Okej, bo teraz do wulkanu troszeczkę dalej się wjeżdża, tak?
E, no właśnie, powiem ci, że ja sam nawet nie wiem, <laughs> gdzie jest wjazd do wulkanu. Ja tylko górą umiem wjechać, ale czekaj, a wiem już gdzie jest, poczekaj.
O nie.
O, jest teraz gdzieś niżej.
E, tu na dole. Tak, tak.
No, na, na dole jest. Na dół musisz, ten, masz taką ścieżkę.
A tu, gó- tu góra jest. Dobra.
No to pojedź tam w sumie, ja pójdę, ja pójdę tędy.
E, dobra.
Dobra, i uwaga. A szybsze to jest szybsze, pewnie moje, no i ja już jestem.
A nie, bo kurczę, ja... To, jejku, to jest za dalekie tutaj to.
Dobra.
Ojejku.
Gdzie- Yy, czekam aż tylko oddasz i sobie to zobaczysz.
Dobra.
Dobra.
Oddaję. Ojejku, co to jest?
I patrz w górę. I teraz yy, widzisz to losowanie?
Tak.
I tam jest yy, kilka limitowanych kamuflaży. Jest Hyper Chrome i yy, jest ich chyba kilka, z tego co pamiętam. I one mają różne levele.
Czy...
Masz na przykład level jeden, level dwa, level trzy, level cztery i level pięć. I są tak rzadkie, że mój moderator zrobił sto dwadzieścia napadów i ma level jeden dopiero. I to, to, to nie, że on ma nieszczęście, tylko tak jest ogólnie mniej więcej. Też koło stu masz dopiero pierwszy ten.
Co jest? Dobra.
I przez to musisz zrobić jakieś, no nie wiem, z kilkaset napadów, nie wiem, z siedemset, żeby mieć wszystkie na, wiesz, level piąty.
No rozumiem. Ej, to jest... Ej, w ogóle nowe zadania są fajne. Przeleć cztery metry.
Nowe, nowe zadania też są.
Obrabuj bank bez umierania. Ale przeleć cztery metry, to jest fajne zadanko.
Yy, I też tego losowania jak coś nie ma za takie proste napady, typu yy, bank truck albo to takie to yy, w małym mieście, to wiesz, tam jakieś pączki i inne.
Bank truck nie jest takim prostym napadem, ale okej.
No, no nie, no ale też stwierdzili, że nie dadzą za niego, nie?
Ej, dobra, trzeba przelecieć cztery mile.
No i y, o, o to chodzi z tym losowaniem nagród, nie? O kurde.
Dobra, a to, to działa? Nie. Drive to fly, tak? Nie.
Eee, no, no to możesz przejechać po prostu, ja to, ja to dostałem przed chwilą.
Tak? Nie.
No.
Mi coś nie zalicza.
Ja to, ja dostałem za, za, za cztery mile. A, bo ja jechałem do napada, to nie. Ja prowadziłem. Dobra, będziemy po prostu jeździli, sprawdzali zmiany i dzisiaj, i dzisiaj ten.
A, dobra, okej. No, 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 dobra, gdzie jesteś?
Yy, za tobą.
A, to dawaj, prowadź do kolejnego miejsca, które jest ciekawe.
Dobra, yy, więc tak, kolejną yy, jest... Możemy sobie pójść na Trade Island, ale nie wiem, czy chcesz jakby... Możemy pójść na, na sam statek.
A co tam jest nowego?
Właśnie dodali nowy Game Pass, to jest ten V I P Trader, nie wiem, czy go widziałeś.
To, to, no tak, tylko powiedz, co on daje może.
Yy, V I P Trader daje... Te, właśnie ten Game Pass jest strasznie dziwny, strasznie useless, bo on ci w grze nie daje nic. On daje ci tylko dostęp yy, do kanałów Trade na Discordzie Jailbreaka.
Czyli kupując ten Game Pass, dostajesz rangę na Discordzie Jailbreaka od bota i możesz się tradować na Discordzie.
Co? Aha. No zobaczymy, no.
Więc no.
No mam najrzadsze auto w grze, więc no może coś się kiedyś wytraduję, no.
I kosztuje z czterysta Robux kosztuje, nie?
No zobaczymy.
Nie, ile, czekaj, ile on kosztuje? Tak, czterysta równo, no.
No dobra, to teraz coś jeszcze fajnego jest, czy już auto?
Dobra, no, yy, grafika, o to już raczej, no, widać od razu.
No tak, to widać.
I teraz według mnie najlepsza zmiana w całej tej grze.
Dobra, lecimy zobaczyć.
Czyli jedziemy sobie tutaj oczywiście, dawaj za mną.
Okej, czyli Game Pass tak jakby taki kup, kup, bo kup.
Najpiękniejsze auto, jakie było kiedykolwiek w Jailbreaku.
A nowe auto?
No, no. I za, czekaj, jest limitowane, więc kupię od razu.
O, ty.
I powiedz widzom, żeby kupili.
A, no to, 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 to mam, mam kasę, mam kasę, mam kasę.
Chyba jest limitowane. O, tak, jest limitowane. I zobacz to!
Co to jest?
Teraz zobacz, jak to wygląda stuningowane. Zobacz to!
O kurczę, dobra. Yy...
Piękne to jest. Jest tak w ogóle, ma takie detale.
Dajcie mi to. Dajcie mi to.
Dobra, i jeszcze jest jedno nowe auto.
<laughs> A, tylko zabrałeś mi auto, odjedź tym autem.
<laughs> Ty, czekaj.
Ale one tu, tu jest sklep za milion, a sklep za milion wrócił tu, bo go tu nie było.
Yy... I zobacz, właśnie, a widzisz coś, widzisz coś jeszcze nowego? Jednego w tym sklepie?
On wrócił tu.
No ale nie chodzi o to, jest jeden pojazd nowy w nim.
Monster Truck przerobiony.
No, zobacz, jak on wygląda.
To nie jest... Jajku, ale on...
Y, kliknij Q, kliknij Q, żeby nitro odpalić. Zobacz to.
Co jest? Ale kozacko go przerobili.
No.
A starego już nie ma, co?
No niestety, został jakby, y, został usunięty, a y, gracze, którzy go mieli, dostali tego nowego, nie?
Kurczę, po mleko poszedł. Nie no, nic nie mówię. Kurczę, szkoda, że tam został usunięty.
Ale tak, ten Monster Truck przy, przy tym nowym to jest...
Taka limitka by była. No.
No nic dosłownie, to nowe to jest coś pięknego. Ile on w ogóle kosztuje?
Jak to...
Chyba sześćset pięćdziesiąt? Nie wiem.
Ten tu, ta, to, ale to sześćset czterdzieści dziewięć.
No, sześćset pięćdziesiąt chyba. A, no to, no to prawie.
Snake, buy.
No, możesz sobie kupić... O, czekaj, dobra, wsiadam. Zobacz, jak to ładnie wygląda w ogóle, nie?
Ale jeździ? W miarę też jeździ.
Yy, prędkość ma spoko nawet, nie? W sensie, wiesz, to też nie jest auto za milion, nie? To jest za sześćset pięćdziesiąt tysięcy, no to też...
No, no. No, nie, nie mów nic.
Ale ogólnie jest spoko, nie?
Ro- Roadster też nie jest za milion, jest w miarę tanie, a kurde, najlepszy.
No ta, no.
Ale no jedzie, jedzie, jedzie.
A tam osobiście fanem torpedo jestem.
Jak się trzyma drogi w ogóle.
No właśnie, bardzo fajnie się im jeździ, tak szczerze.
No, moim zdaniem to chyba będzie moje nowe ulubione auto.
Nie ślizga się, nie, nie jakoś, nie, nie ten, nie driftuje, jest, a jest tak piękne. Jeszcze jakbyś sobie szyby w ogóle przyciemnił w nim, to byś zobaczył, to jeszcze lepsze, bo byś takie felgi dał jakieś ten.
No nie, ale serio? To auto chyba będzie moim nowym ulubionym autem.
To auto jest zarąbiste akurat.
Tak się trzyma drogi. Ma też fajną prędkość.
A, y, właśnie, czekaj, jestem ciekawy, kliknij Q w ogóle, czy to jest jakby z tego... O, no, dobra, czyli zrobili to jednak.
Z tego tyłu, no.
Myśl-, myślałem, że będzie od dołu ten.
Nie, nie, z tego tyłu, no. I co, teraz jak na przykład zrobię tak?
No.
I...
No ogólnie, no, auto według mnie jest kozackie totalnie.
No, trzyma się mega drogi, wszystko, no, jest pięknie. No, w ogóle, no wygląda też. Środek.
Ale w ogóle jeszcze z tą grafiką nową, nie? W ogóle zobacz na tą ulicę w ogóle, jak to wygląda.
Jak to się robiło tu? O. Pierwsza osobówka. Dobra, pie, pie...
Zobacz tą ulicę w ogóle, jak wygląda, jak wyjdziesz, nie?
O, w ogóle pierwsza osoba też tu jest kozacka w tym aucie. Dobra, lecimy. Ziu.
O nie, zahaczyłem. Dobra.
Ale możesz ten sobie zobaczyć, jak na przykład wyglądają te, teraz jakieś takie auta, typu, nie wiem, y, jakiś Bugatti Chiron i tak dalej, bo wydaje mi się, że nie wiem, czy to przez tą grafikę, albo one zostały jakoś lekko zmienione, na przykład, nie wiem, Bugatti te podstawowe takie.
Tak, zaraz zobaczę, wyjadę z tunelu, wyjadę z tunelu, nie słyszycie.
Dobra, dobra.
<laughs> Nie, się śmieję.
<chuckles>
O, pojechało, dobra. I mówisz jakiś Bugatti Chiron, co nie? Potwór teraz się nazywa, nie Monster Truck. Ogier! Znaczy, no to, a, Monster Truck, no tak, no to po polsku.
No tak, masz po polsku.
Yy, mówisz, że na przykład, żeby zrobił sobie Bugatti, tak?
No, y, no ja to najbardziej widziałem ten Bugatti y, starym. Ja dalej nie wiem, czy to jest po prostu, nie wiem, czy coś zmienili, bo nie ma nic jakby w update, że zmieniono auta, czy to przez tą nową grafikę, że jakby.
Nie wiem, no leciutko, bardziej grafika poprawia, leciutko. No dobra, widzowie, ja wam dziękuję za oglądanie.
No, w, w, wydaje się ten.
To będzie wszystko, trzymajcie się do kolejnego odcinka.
Siła!